Cześć, witam Cię w trzeciej części Gitary od zera. Umiesz już stroić gitarę, umiesz już zagrać najprostsze akordy E-moll, E-dur, A-moll, A-dur. Dzisiaj przejdziemy do troszeczkę trudniejszych akordów, do G-duru i do C-duru. Wydaje się, że to mało, ale zobaczmy. C-dur to jest pusta struna E, 6. Na trzecim progu struna A to jest dźwięk C. Struna D. Na drugim progu to jest dźwięk E. Pusta struna G. Na pierwszym progu struna H to jest dźwięk C. To jest trzeci palec, drugi palec, a tu pierwszy palec. Po kolei dźwięki, żeby sprawdzić, czy się nie stłumiły, czy są prawidłowo złapane. Elegancko. To nie jest proste. Paluszki będą musiały się trochę wziąć do roboty po tym, co było na poprzedniej lekcji. Bo na poprzedniej lekcji były łatwiejsze chwyty. Jeszcze C-dur można zagrać w ten sposób, że to C zamiast zagrać palcem trzecim, gramy palcem czwartym tutaj, a palec trzeci idzie tutaj na trzeci próg na strunę E6 na dźwięk G. I to jest piękny taki C-dur. Lepiej jak w basie jest dźwięk G w akordzie C-dur niż dźwięk E, bo E to jest tercja. Tercja w basie jest taka mniej zasadnicza, że tak powiem. Mniej szkolna, mniej typowa. A kwarta w basie, o tym co jest kwarta, kwinta, to jeszcze przyjdzie czas, to Ci powiem. W każdym razie można tak złapać C-dur, jest trochę ładniej. Teraz G-dur. G-dur to jest taki chwyt, gdzie na trzecim progu na strunie E6 gramy dźwięk G, na drugim progu na strunie A gramy dźwięk H, potem są trzy puste struny D, G, H i tu gramy dźwięk na strunie E1 na trzecim progu, to jest dźwięk G. No zobaczmy.
I podobnie jak w C-durze, w G-durze też można zagrać ten dźwięk ładniej. Kiedy tu na strunie D oczywiście ten dźwięk, ta nutka H, pusta struna H pasuje do G-duru jak najbardziej, ale często się gra tutaj dźwięk D, żeby była kwinta, czyli dźwięk D w G-durze zamiast tej tercji i ten G-dur tak brzmi tak inaczej, tak może pełniej, może ja wiem, tak bardziej taką ścianą dźwięku. Nie przejmuj się, dzisiaj pierwszy raz użyliśmy małego palca. Mały palec jeszcze nie był grany. Pomalutku, ćwicząc sobie te akordy, mamy na to cały tydzień, mały paluszek nabierze siły, nabierze sprawności i będzie sobie dobrze radził. Na razie prawą ręką się nie przejmujemy, na prawą rękę przyjdzie czas. Na razie te podstawowe akordy, chwyty, chwyty. Lewą ręką trzeba ogarnąć, a potem będziemy pomalutku przechodzić do prawej ręki. Nie od razu Kraków budowano. No to dzięki, do zobaczenia za tydzień.